It's a revolution.
Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Alicji Online, w kolejnym halloweenowym, bo to już trzeci, trzecia halloweenowa aktualizacja. I chciałam Wam pokazać mojego nowego konika, którego ostatnio uzyskałam, w sumie to przez przypadek. Um, chwilę, jakiej ona jest maści. Aha, gniada mączysta. I nawet z ósmym poziomem, więc sobie ją po prostu zostawiłam. I dzisiaj dodali um, jeju, nie rzeczy. Dodali zbroję, która ma zmienić naszego konia w szkieleta. A że my akurat nie mamy zbroi, więc sobie kupimy. Okej, osiem tysięcy. Jezus. Ale to fajnie wygląda. Co doładuj? Kup. Ale to wygląda. Ojej. Okej. Okej. Okay. Dobra. Właśnie mam ten kapelusz, co wam pokazywałam też. Dobra, to widzimy się na wyścigu. Okej, jesteśmy. Jedziemy sobie w dwójkę. Nawet się ubrałam mniej więcej do tematu. O Jezus. Ale to, to dziwnie wygląda. No czegoś takiego chyba jeszcze w Alicji nie było. Przynajmniej tak mi się wydaje. Też nie gram nie wiadomo jak długo. O Jezu, ale śmiesznie to wygląda. To jest bardzo dziwnie to wygląda. Nie mogę się przyzwyczaić w ogóle. O, latamy.
No masakra, ale wyglądamy super. Naprawdę, tak. No Alicja się w tym, jeżeli nie było jeszcze w tym roku, e, Boże, w tym roku, jeżeli jeszcze ogólnie nie było w tej grze e, takiego konia, bo nie pamiętam, e, no to naprawdę w tym roku się postarali porządnie. Wow. Krytycznie musiałaś, weź. Nie, że ten koniec już kosiotrupem, to jeszcze go dobijasz. Hops, hops, cyk. Hm. Nie wiem. W sumie to nie ma tutaj co za dużo mówić też. E, mi osobiście podoba się pomysł, naprawdę. Ktoś tu super wymyślił. O, tamta miała lód, słyszałam. Przepraszam za te takie dziwne odgłosy z tyłu, ale królik sobie postanowił jeść. O Jezus, kolację. Ej, no nie chcę być druga. Druga na dwie. Na serio. Uda mi się, uda mi się. Nie, w życiu. Chyba nie. No nie, nie uda mi się. O matko, ale to śmiesznie wygląda takie... Szyje mają jak takie strusie. O, pieczątki. A bo to są jeszcze nadal pieczątki, Jezu, zapomniałam. Ogólnie jeżeli do tej pory było słychać taki szum, to przepraszam, ale zapomniałam odłączyć laptopa. Bo właśnie z tym takim szumem jest to... O, nie ma nikogo. Że jak mój laptop się ładuje, a w tym czasie nagrywam, no to jest takie, takie, takie buczenie. Można to chyba tak nazwać i przepraszam z góry, jeżeli będzie to bardzo słychać. Mam nadzieję, że nie będzie się zacinało.
Jajko! Aha, zapomniałam, że tutaj w sumie wszyscy mnie mogą atakować. No i wiedziałam, że się będzie zacinać na osiem osób. O matko. Oj, oj. Tak, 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 tak. Okej, mamy gift boxa halloweenowego. Więc jest super. Przepraszam za to zacinanie. Następnym razem nie będę brała wyścigu osiem osób, obiecuję. O. Jak dojedziemy do mety, to będzie dobrze. Nadal śmiesznie wyglądamy tym koniem. O, class up. Przyda mi się. Lecimy. Ojej. Oj, oj. Nic nie widzę. Nie wiem jak wy. Wy też nie będziecie nic widzieć. O matko. Nice, no właśnie, nie nice. Ale spoko, zaraz meta. Holala. No nie, nie. Proszę, no. Proszę, chcę dojechać, proszę. No dobra, szósta. Jak na takie ekstremalne warunki techniczne, to nie jest źle. Dobra, już nie biorę na osiem osób. Tak cztery, pięć, myślę, że będzie dobrze. Jej, pięćset karotek. Ło, skąd ja mam dwieście siedemdziesiąt tysięcy? Nie mam pojęcia, wiem, że ja już nie chcę jechać na osiem osób, bo nic nie widzę, wszystko mi się zacina i strasznie mnie to denerwuje i wam pewnie też się tu niemiło ogląda. Wyniki w toku. Dobra, to widzimy się na wyścigu. Dobra, jedziemy.
Teraz e, jadę z dwoma osobami, czyli w sumie w pokoju są trzy. Czyli myślę, że nie będzie się zacinało. Nie chcę, ja nie chcę tego smoka. I super. O, no i mamy giftboxa. Super. W ogóle napiszcie, jak Wam się podoba ta aktualizacja. Bo jak już mówiłam, mi się podoba. Nie, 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 nie. Oj, no i z deszczu pod rynnę. W sumie to wyszło na to samo. O, nie, jednak nie. Przepraszam, owco. Mhm. Trudno. No, halo, ja tu chciałam skoczyć ładnie, proszę. Oh no, lód. Widziałam to, spokojnie. U, mamy critical. Pięknie. Już nie żyjemy. Już nie żyję. O, właśnie. Jesteśmy z tyłu, to chyba nie jest nam potrzebna osłonka. O, dziękuję. Nie róbcie tu lodu. Oj, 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 oj. Okej. Wow, jesteśmy pierwsi. Jest super. Nie wiem, czy tutaj mogę się cieszyć. Nie, chyba nie. Ja muszę coś włączyć. Wow, jesteśmy pierwsi. To przez to przyspieszenie przed metą. Hm. O, czyżbym nie musiała ciąć? Zbocze lew. No spoko.
Dobra. Trzy, dwa, klik, klik. Przejdziemy sobie tu, może będzie gifcik. Na razie mam chyba dwa. O, halloweenowy. Jak miło. Oh no. Już nie jest mi wcale miło. Dlaczego mi nie zaliczyło skoku? Halo? <gasps> Nie dało nam zaklęcia. No trudno. Teraz będziemy się wyżywać na tamtej osobie. Oj, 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 oj. Spoko. Kik. No. Pięknie. O, tak, takie zaklęcia mi się podobają. Oh no. Oh no. Wow, kolejny klasa. <gasps> Nie, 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 jedź, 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 proszę, jedź. Nie, nie. Proszę, no dlaczego? O, nie było tak źle. Postać nam się trochę zbagowała, ale mniejsza. I po co ja to robiłam? A ty? Czego mnie tak wyprzedzasz? Nie, osłonkę ma, nie wiem, to, to nie mam się co, co... Nie ma co panikować. Nie walnij w płot, nie walnij w płot, nie walnij w płot.
O, zapasił mój lód. Ale wow, jesteśmy pierwsze. Pierwsi. Cudo. I co, i co? Trzy marchewki. <laughs> No dobra. Niech będzie. No to była taka malutka aktualizacja, bo w sumie dodali tylko te konie, w sensie konie, no zbroję, która tak robiła z naszym koniem. O, tak się prezentuje. Ale ma zęby. Chwila, chcę coś zobaczyć. <laughs> Okej. Dobra, to otworzymy sobie giftboxy i będziemy kończyć. Dobra, najpierw to. To są same maski, tak mi się wydaje. Pewnie tak, bo to jest nawet nazwane ma- Maskarada Giftbox. Chyba tak to się czyta, nie wiem. O! Tak, chcę to. Blum, tu. O, jak super wygląda. O, trzydzieści tysięcy. Równe trzysta, wow. To mi się podoba, naprawdę uwielbiam te giftboxy. I Halloween Candy. Dobra. Nasza postać, pokaż się. Spójrz się tu. Okej. Dobrze, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć!